No i kawka gotowa. No i tutaj, co nam będzie potrzebne do przygotowania tego kurczaka? Ogólnie udka. To tak, ja mam udka takie, dobrze już umyte. Będą tak, potrzebne nam dwie cebule, przyprawa do kurczaka. Oczywiście to nie jest reklama, ale akurat mi ta przyprawa odpowiada, jest mega spoko. Do tego jeszcze czosnek będzie nam potrzebny. No i do tego jeszcze może być sól i pieprz. I do tego jeszcze będzie nam potrzebne, no ja będę to smażył na takiej zwykłej margarynie, no nie oszukujmy się, no bieda w kraju, margaryna, ale oczywiście dużo jej nie daję. Ale ważne będzie przy tym to, bo ja będę smażył tego kurczaka na patelni, znaczy te udka. To są takie udka, widzicie, bez tej kości z tyłu, jak zauważyliście, ona jest tu wycięta. Dobre są te udka. I ja te udka umyłem i właśnie jak te udka umyjecie, ja jeszcze nieraz też skrobię tutaj te nóżki tutaj z tyłu, wiecie, nożem czasami tak, wiecie, oczyszczam to. Dobrze je myję. Jak je umyjecie, to nie suszcie tych udek papierem czy czymś, bo nieraz ja tak robię, jak piersi z kurczaka robię, no to je wtedy suszę, czy ten. Ale jak udka takie, to nie. Czasami nawet wody będę trochę dolewał do patelni, żeby one się dusiły, a później się tak smażyły, wiecie? Ale to wam jeszcze pokażę we filmie dalej, jak to będzie. W ogóle będę chciał to zrobić szybko, żeby ten film był krótki, bo nie chcę, żeby ten film... Jak widzimy, mamy już cebulę i czosnek obrany. Tutaj jeszcze dodałem pieprz kolorowy i dwa liście laurowe, bo to też będzie można dodać w trakcie smażenia oczywiście, nie? A tutaj chciałem wam pokazać, o co chodzi z tym czosnkiem, co ja będę robił z tym kurczakiem. Patrzcie, zanim, bo jeszcze nie jest zamarynowane, ale dlatego tego nie zrobiłem, bo chcę wam pokazać po prostu, jak będzie zamarynowany, co będę robił. Po prostu tutaj robimy sobie tak o, wbijamy sobie nożem, robimy taką dziurkę i ten czosnek nadziewamy do środka. Ja tak zawsze robię. I tak jeden ząbek czosnku może być na jedno udko takie, nie? Na takie kurczaka, nie? No i sobie nadziewamy. Tutaj sobie robimy tak czosnek. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. O, do kamery bardziej widzicie. I wkładamy go i on już sobie jest w środku. Już tutaj jest czosnek tam w mięsie. No i jeszcze gdzieś jakieś jedno miejsce sobie wybieramy. Tu mam raz, dwa. No to damy sobie jeszcze tutaj na przykład. Tu robimy i wkładamy. Oj, za mały ten zrobiłem. Za małą dziurę. Ok.
O, i wkładamy. I już jest trzeci. I takie trzy takie ząbki czosnku. Oczywiście jeden ząbek jest pokrojony na trzy części i tak sobie damy. I ten czosnek, jak one się smażą, on się rozpływa po tym mięsie, no to ten smak jest mega zajebisty, nie? No mega, mega dobry. No i to wam chciałem pokazać. Do zaraz. No i co? Patelnię już mamy przygotowaną. Kurczak już jest ten zamarowany, jest zrobiony już, nadziany czosnkiem. I robimy tak, patrzcie. Troszeczkę margaryny, nie za dużo, w różnych punktach sobie dać. To jest naprawdę bardzo mało margaryny. Staram się mało tłuszczu dawać. O. I proszę. Tak robimy. Ok. I teraz tak. Ja liść laurowy już daję sobie jeden tak o. Na dnie. I te kulki, pieprz kolorowy można sobie wysypać. Się nic nie stanie. Zawsze tak robiłem i nic się nie działo. Teraz kurczaka sobie kładziemy. Mam nadzieję, że mi tu wejdą 4 kawałki. O, tak. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Teraz tak. I tak. O, bez problemu się usmażą, obróci się. No i teraz co? Liść laurowy. Tutaj mamy jeszcze trochę czosnku luzem. Można tak odać. Sobie posypujemy cebulką. Półtorej cebuli dałem, nie dwie, tylko półtorej cebuli. I jak ja to będę smażyć, gotować, to ja będę zawsze troszeczkę wody dolewać, bo to jest bardzo ważne, żeby to się nie przypaliło za bardzo. O. Już gotowe. No. I tak to ma być właśnie. I będzie duszenie. I tak kurczak jest przyprawiony. Ja to staram się bardzo szybko nagrać, żeby to było w skrócie. Jeszcze będzie smażenie. Więc do zaraz. No i co? I teraz sobie to kładziemy na małym ogniu. Zmniejszamy trochę gaz. Przykrywamy pokrywką. No i co? I powoli się będzie smażyć, dusić, nie? I ten. No jak to już się trochę posmaży, to wam pokażę, jak to dalej wygląda, nie? Co to z tego będzie.
Patrzcie, ja tutaj trochę wodą polewam mineralną. Troszeczkę, niedużo, naprawdę troszeczkę wystarczy. O. I to się ma tak dusić na małym ogienku, nie? No, to już się dusi gdzieś z 10 minut. To jest na takim małym ogniu. I co, można jeszcze trochę pieprzu dać takiego kolorowego. Z solą też. Doprawić trochę. Oczywiście też można sobie to urozmaicić, można sobie też paprykę do tego wkroić. Ja kiedyś też tak robiłem, że dawałem paprykę, jakieś warzywa, nawet porę można dać i ten, i tak wiecie, poukładać to fajnie i to też tak można robić takie coś, nie? No i to się niech dusi, za niedługo będziemy to obracać na drugą stronę. No jeszcze tak z 5 minut, 10 góra. Bo to będę dwa razy obracał. Potem za 10 minut znowu będę obracał, nie? No. No dobra, co, powoli je obracamy. Nie, będziemy obracać. Jakiś widelec muszę wyciągnąć. Coś tego do wspomagania. Zobaczymy, jak to będzie. O, pierwsze udko już się ładnie widzę. Przysmażyło się. Tutaj drugie. Patrzcie, jak to fajnie się robi. O. A tłuszczu naprawdę bardzo mało dałem tej margaryny. To tam nie myślcie na początku, że to było dużo, bo ta patelnia jest ogromna też. A tego margaryny było naprawdę bardzo mało, bo ja zawsze daję mało tłuszczu. O, te jak się ładnie przypaliło. Przypaliło, przysmażyło. No przypaliło, no w sumie nawet ten. Ale tak ma być właśnie. No i teraz dodajemy sobie trochę wody. Nie za dużo. O. Troszeczkę tej wody tu. I to tak ma się dusić też, nie? To się dusi i się od razu przysmaży. No, mega sprawa. No, tutaj. Okej. No. Zaraz ziemniaczki włączamy. I tak obiadek się robi. No.
Nie wiem, jak będzie w ogóle słychać na nagraniu, bo mi tutaj też pralka chodzi pod kuchenką, jak widzicie. No i to zobaczymy, jak to będzie, nie? No i co, ja te udka już obróciłem znowu. Już je obracałem po dwa razy. No i co? I zobaczymy za niedługo finał, jak to będzie wyglądać na talerzu, nie? No. Jeżeli film wam się będzie podobał, to możecie dać łapkę w górę. Jak wam się nie będzie podobał, to możecie dać łapkę w dół. Możecie napisać komentarz, co o tym myślicie. Czy dobry obiad, czy zły. No. To na razie. No. I tak właśnie wygląda finał tego wszystkiego.